Aneta Chwalba, witam. W świąteczny czas nie zwalniamy tempa, czas ruszyć w kolejną podróż po scenach naszego regionu. Dziś opowiemy m.in. o tym, jak wyglądają przygotowania do powitania Nowego Roku na scenie. Chodźmy do teatru. Kiedy nasi widzowie zanurzają się w świąteczny nastrój, w Teatrze Rozrywki trwa intensywna praca nad koncertem, spektaklem sylwestrowym i chyba najsłynniejszym sylwestrem muzycznym w regionie, bo robicie to już od ilu lat?
29 lat.
29 lat. Ogromna tradycja, no i też ogromna odpowiedzialność, żeby sprostać wyzwaniu i zrobić znów coś fantastycznego.
Tak, to prawda, co mówisz, że przez te 29 lat co roku staramy się zrobić coś nowego, coś zupełnie innego. Ten koncert się rozwija, jest coraz większy, jest coraz bogatszy, ale rzeczywiście tym wyzwaniem dla nas jest zrobić go co roku nie tylko nowy, ale coraz lepszy. No i to 29-letnie doświadczenie nam w tym trochę pomaga, tak.
Pracuje nad tym koncertem sztab ludzi, bo samych choreografów jest cała grupa, prawda?
Tak, jest nas więcej. Raczej mieliśmy przydzielone przez reżysera choreografię, które mamy układać, ale myślę, że każdy do tego podszedł z entuzjazmem.
Mhm. Nie tylko ważne jest oczywiście, jakie są utwory prezentowane na scenie, ale przede wszystkim jak artyści się prezentują, no i tutaj stroje, co w tym roku nosi się na scenie rozrywki.
Tak, w tym roku razem z reżyserem Sławkiem Banasiem zdecydowaliśmy, że ma być glamour i ma być taka i rewia, i błysk, i po prostu naprawdę na bogato. Równocześnie starając się pracować dość mocno ekologicznie, tak bym to nazwała. Ja zawsze staram się wykorzystywać zasoby magazynów w teatrach, w których pracuję i podobnie w tym roku bardzo uruchomiliśmy pracę z magazynami. Bardzo dużo kostiumów, które już latami nie były używane, zostały w tym roku wyciągnięte, odświeżone, przerobione, poprzeszywane.
Mhm.
Tak na przykład tutaj mamy jedną z kreacji, która jest skomponowana z dwóch różnych sukienek.
Mhm. Czyli taki recykling twórczy, tak.
Taki recykling, dokładnie.
A tu proszę, ile cekinów.
Tak, cekiny, koraliki, błysk, pióra się również pojawią w tym roku.
Królowie.
Będzie po prostu pięknie, będzie błyszcząco i bardzo glamour.
Dzisiaj podglądamy próbę choreograficzną, ale wokalnie też jeszcze ogromny materiał do opracowania. Ile utworów się pojawi w tym koncercie?
Dokładnie tak. Będziemy mieli blisko 40 specjalnie przygotowanych na okazję Sylwestra i koncertów bisowych, które zaraz chwilę później się rozpoczną. 40 kompozycji, piosenki jak zwykle z całego świata, także postaramy się zajrzeć w każdy zakątek i przemycić trochę muzyki latynoamerykańskiej, troszkę polskich evergreenów, tak żeby naszego widza nie zostawić w niedosycie.
Koncert, czyli Misja Rozrywka przedpremierowo w Sylwestra, potem oczywiście przez cały karnawał, ale nie tylko, bo przygotowujecie coś jeszcze, co to będzie?
2 lutego zapraszamy Państwa na koncert, który będzie wspierał unikatową na skalę Polski inicjatywę. Tylko tutaj w Chorzowie powstała poradnia, przychodnia dla osób w kryzysie bezdomności. Jest to coś niespotykanego w ogóle w Polsce.
Fundacja Podziel się jest inicjatorem i pomysłodawcą powstania tego koncertu właśnie w naszym teatrze, ponieważ właśnie ta fundacja zajmuje się tą niezwykłą przychodnią lekarską.
W tym koncercie wystąpią nie tylko artyści Teatru Rozrywki, ale między innymi osoba związana z Chorzowem, wielka gwiazda polskiej opery Andrzej Lampert.
Sercem słuchaj i sercem patrz. To jest tytuł tego naszego koncertu. Cały dochód, który będzie z biletów, idzie na rzecz właśnie fundacji, która chce zaopatrzyć tą przychodnię w taki oddział mały na pierwszym piętrze i na to właśnie zbierają pieniążki.
A ja wierzę w to, że nasi widzowie mają ogromne serca i wesprą nas w tej inicjatywie.
Przygotowania do spektaklu sylwestrowego także w Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie. I cóż to będzie? Muzyczny kabaret.
No, myślę, że tutaj słowo kabaret jest takim wytrychem, bo tam jest wszystko powkładane w to. Jest to spektakl muzyczny, to zdecydowanie. Na pewno jest to trochę autotematyczne, bo trochę wchodzimy za kulisy pracy teatru.
Brawo, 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 pani Beato. To było przepiękne.
Wystarczy, Beato.
Dla ciebie, Krystianek.
No widzi pan, bo nas to po prostu boli. Nas to boli, jak po prostu musimy robić wszystko po łebkach i za najmniejsze pieniądze!
Tak!
Mamy tutaj wesołą historię o tym, jak nie do końca kompetentny dyrektor przekazuje władzę nie do końca kompetentnemu reżyserowi, który musi się skonfrontować z nie zawsze kompetentnym zespołem. <laughs> Oczywiście żartuję, ale na tym polega ten spektakl i to w rytmie pomyłek tytułowe, że po prostu jedna mała pomyłka prowadzi do całego szeregu innych różnych pomyłek, a na końcu i tak triumfuje dobro, miłość i teatr.
Założeniem, z którym przyszedł do mnie Cezary Iber i pani dyrektor Magda, było to, żeby zrobić coś w rodzaju koncertu. Czyli tutaj faktycznie mamy koncert, mamy 16 piosenek, to jest bardzo dużo. Mamy aktorów śpiewających, którzy będą te piosenki wykonywać, a niejaki Krzysztof Kędziora, autor tekstu, ubrał to w taki rodzaj opowieści, narracji, która prowadzi przez meandry różnych emocji i zdarzeń teatralnych, ale nie tylko teatralnych, bo też czysto ludzkich.
Naprawdę mam robić operę? Czyś pan z nieba spadł jak ta baba, co ją zesłał Bóg przed chwilą?
Nie. W życiu, no co ty? Nie, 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 nie. Dopiszemy do tego taki komentarz, prawda? No i się zatrzymałem.
Jest to spektakl o tym, jak powstaje spektakl.
Dokładnie i to na pewno będzie się przekładało już podczas odbioru publiczności. Trochę tych ścieżek właśnie na temat tego, jak się tworzy, też udało się z pewnością przepchać do całego spektaklu.
Czyli o kulisach pracy choreografa również będzie?
Nie za dużo,
Ale trochę.
Ale coś się przemknie na pewno.
A dyrektor?
A dyrektora ja już biorę na siebie.
Brawo, brawo.
W rytmie pomyłek przedpremierowo w Sylwestra, ale w styczniu normalnie pojawi się w waszym repertuarze.
Tak, ponieważ jest to spektakl, o którym myślimy jakby też w kontekście takiej eksploatacji w ramach repertuaru teatralnego. Znajdzie się na pewno na naszym afiszu i mam nadzieję, że będzie miał swoją publiczność. Także 3 stycznia zapraszamy już wszystkich chętnych, którym nie udało się kupić biletów na Sylwestra. Zapraszamy właśnie do Teatru im. Adama Mickiewicza na premierowy pokaz tego spektaklu i później w niedzielę 4 stycznia na pokaz popremierowy.
I on ją całuje w rękę i ona się rozpuszcza jak plastelinowy ludzik. Pamiętasz?
Na to, na Beata patrzymy na niej.
A co jeszcze ciekawego w karnawale na waszej scenie?
No będzie też muzycznie i gwiazdorsko, bo 18 stycznia planujemy koncert Marcina Januszkiewicza. Marcina Januszkiewicza widzom Częstochowskiego Teatru chyba nie muszę chyba bardzo przedstawiać, bo był jednym z wykonawców w spektaklu Wesołe Miasteczko Agnieszki Osieckiej w reżyserii Andrzeja Hibnera Ochodlo. Także niebywały talent wokalny, wspaniałe piosenki, bo wystąpi on tutaj na scenie Częstochowskiego Teatru w repertuarze Jacka Cygana, a więc same hity i szlagiery. No i dodatkowo będzie to też bardzo atrakcyjny wizualnie koncert, bo okraszony wizualami i światłem Oli Knedler, która współpracowała już z naszym teatrem przy okazji Uroku Likwidacji.
Wypijmy za błędy na górze.
W jakich rytmach będziemy witać Nowy Rok w Operze Śląskiej?
W tym roku w Operze Śląskiej będzie dosyć nietypowo względem tego, jak to było w zeszłych latach. Gramy koncert straussowski, oparte wszystko jest na kompozycjach Straussa, bardzo dużo walców, polek, więc będzie dużo przepięknych melodii, ale też dużo szybkich, poruszających fragmentów.
Wiedeńska muzyka przede wszystkim będzie królowała tu na naszej scenie, ponieważ orkiestrę Państwo będą mogli zobaczyć właśnie na scenie, nie w orkiestronie jak zwykle. I głównym bohaterem tego wieczoru będzie orkiestra i muzyka Straussa pod batutą naszego kierownika muzycznego Piotra Mazurka. Usłyszą Państwo te ulubione straussowskie melodie. Oczywiście zobaczymy również balet i te układy choreograficzne przygotuje nasz wspaniały solista Alberto Pecetto.
No i tradycyjnie ten sylwestrowy koncert zostanie powtórzony w pierwszych dniach Nowego Roku.
Tak, 1 stycznia oczywiście noworoczny koncert o 12 w południe oglądamy z Wiednia, a później o godzinie 18 zapraszamy do Bytomia i kolejne 3, 4 i 10, 11 dzień stycznia. Mam nadzieję, że Państwo zagoszczą na naszej widowni. Serdecznie Państwa zapraszam do Opery Śląskiej w Bytomiu.
W Śląskim Teatrze Impresaryjnym w Rudzie Śląskiej tradycyjnie bez Sylwestra, ale z muzycznym powitaniem noworocznym. Co tym razem?
O tak, 4 stycznia zapraszamy serdecznie na Galę Muzyki Filmowej. Przepiękny koncert. Kierownikiem muzycznym całego przedsięwzięcia jest Mirosław Krause z zespołem na żywo oraz czterech solistów. To będą przepiękne motywy muzyczne z literatury filmowej, zarówno polskiej, jak i światowej. Piraci z Karaibów, ale też Czterdziestolatek, Wojna domowa i Mamma Mia. Koncert jak zawsze zakończy się toastem uroczystym. No i myślę, że jak co roku z życzeniami przybędzie do nas pan prezydent miasta.
Czyli muzycznie wkraczamy w nowy rok.
Jak najbardziej i również muzycznie nieco później, bo 8 stycznia chór Gospel z Miłości. To już jest tradycja tutaj w Rudzie Śląskiej, kiedy tematyką kolędową, ale w przepięknych aranżacjach właściwie zarażamy tutaj publiczność do wspólnego śpiewu i pokochania tej niezwykle charyzmatycznej, energetycznej muzyki gospel.
Czas najwyższy odsłonić już teatralną noworoczną przyszłość, a tu Agata Duda-Gracz, która powraca do Teatru Śląskiego. A jaką historię pani tym razem opowie katowickiej publiczności?
Tym razem będzie to opowieść o malarzu, o Caravaggiu, o jednej nocy z jego życia. O nocy, w której stracił ukochaną kobietę i w której przeżył rodzaj swojego czyśćca, który sam sobie urządził. Cała nasza opowieść dzieje się w jego głowie.
Jeżeli wasza świątobliwość sobie życzy, to ustawię krzyż świętego Piotra pionowo.
To już bez znaczenia.
W sumie może tak zostać, niech ci trzej się męczą.
Za karę.
Jest to opowieść o wyborze, jest to wypowiedź o ambicji. W ogóle tematem naszego spektaklu pod tytułem Między nogami Leny, czyli Zaśnięcie Najświętszej Marii Panny według Caravaggia.
Postaraj się, Buonarroti, bo zaraz wszystkie ołtarze bazyliki wypełnią się dziełami twoich kolegów.
Tematem naszego przedstawienia jest wybór, czyli nie tylko wybór artystyczny, ale i wybór ludzki. To jest również opowieść o tworzeniu, o tym, jak w głowie wielkiego artysty powstają obrazy, z czego powstają.
Et unam sanctam, catholicam et apostolicam ecclesiam.
Postać Caravaggia budzi ogromne emocje, bo mamy do czynienia z pijakiem, awanturnikiem, mordercą, bywalcem domów publicznych, człowiekiem z jednej strony niesamowicie uduchowionym, a z drugiej bardzo prostym. Śliczna ta Wenus do bazyliki się nie nadaje, Lewiatan. Nina. Zastanawia mnie figura psychologiczna bufona, geniusza, katolika i kochanka. My musimy się tutaj pobawić tymi nóżkami. Popatrzcie, w jaki sposób oni się trzymają i jak są tutaj złączeni policzkami. Zobaczycie Państwo na scenie 12 obrazów. Staraliśmy się z jak najdrobniejszymi szczegółami przenieść obrazy w przestrzeń sceny, ale nie tylko jako obrazy, ale też jako sytuacje psychologiczne, emocjonalne.
To nie jest Zuzanna, tylko Wenus. Wenus Botticellego.
Jakie największe wyzwania stawia Wam Agata?
Reżyserka.
Znaczy, Agata jest bardzo wymagającą reżyserką, to na pewno, więc wyzwania są na każdym kroku. W tym momencie jesteśmy na etapie takiego złączania w całość. Mi się dopiero w mojej wyobraźni to powoli, powoli składa. To jest bardzo, bardzo ciekawy moment pracy.
Załóżmy, że ty jesteś tym, który tym zawiaduje, że masz dwóch pomagierów niezabystrych.
Rzeczywiście te próby są pełne pracy i mentalnej, i fizycznej, więc jest to wymagający proces. Bardzo ciekawie się zapowiadający. Myślę, że to będzie piękny spektakl.
Niezbyt bystra.
Ale od Wenus nikt nie wymaga, żeby była bystra.
A co ze świętym Piotrem?
Ukrzyżować.
Na równi ze scenariuszem ważne są też reprodukcje, które tutaj cały czas krążą między wami.
Tak. No, bardzo wiernie będziemy odtwarzać kompozycję obrazów, cały układ. Bardzo, bardzo to będzie. Do tego jeszcze będzie przepiękne światło Kasi Łuszczyk, która pięknie potrafi świecić, już świeciła obrazy i pięknie potrafi wyciągnąć głębie kolory. Przynajmniej w warstwie plastycznej będzie to coś pięknego, to na pewno. A resztę, no to pracujemy cały czas, żeby dogonić tę plastykę teraz.
Wypuszczamy Hieronima, nie? On mówi po łacinie. Macie wszyscy nauczone credo w językach, na które byliśmy umówieni, prawda?
To wszystko na dziś. Na zakończenie oczywiście życzę Państwu udanego Sylwestra i do zobaczenia już w nowym roku.